Ja witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Xeonis i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Kroniki Myrtany Archolos. No i w dzisiejszym odcinku dostaniemy się w końcu do miasta. Ehm, no, czy masz już przepustkę?
Masz już przepustkę?
Co tam u was ogólnie? E, proszę o to przepustkę.
Proszę, oto przepustka.
Co? Pokaż mi to. Muszę przyznać, że mnie zaskoczyłeś. Patrząc po tobie, spodziewałem się raczej jakiejś nielegalnej próby wtargnięcia do miasta. Papiery są w porządku. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś mógł wejść do środka. Podnoście to żelastwo!
Okidoki. Dobra. No i ogólnie to co tam u was? U mnie wszystko git. Tutaj któryś będzie nam...
Witaj. Chyba cię tu jeszcze nie widziałem. Pierwszy raz w naszym wspaniałym Archolos? Nie musisz odpowiadać. Nie ma się czego wstydzić. Zawsze musi być ten pierwszy raz. Nieprawdaż? Nazywam się Furek i zajmuję się wszystkimi zagubionymi w tym wielkim mieście. Jest może jakieś konkretne miejsce, w które chciałbyś się dostać? A może zainteresuje cię któraś z naszych map?
Pokaż mi swoje mapy.
Pokaż mi swoje mapy.
W całym mieście nie dostaniesz tak dokładnych map w tak niskiej cenie.
Dobra, pokaż co tu masz. Wyspy Archolos, Archolos ze znaczykami, miasta Archolos. To bym sobie poszedł. Nie mam kurwa złota. O nie, nie mam w ogóle złota. Coś się chyba zbugowało. Nie mam złota. Ej, coś się stało i nie mam żadnego złota. Ale słabizna. Dobra, ee... Ja tu mogę sprzedać. Te książki mogę sprzedać. Ciebie jeszcze będę potrzebował chyba. To cię, ciebie mogę sprzedać. Kurde bele, no. To mogę sprzedać i to mogę sprzedać. To są rzeczy, których już nie potrzebuję. Natomiast ym, ta mapa z miasta bardzo się przyda. Dobra, dziękuję ślicznie. Dobra, zobaczmy mm, jakieś rady.
Jakieś rady odnośnie miasta?
Przede wszystkim dobrze się rozglądaj. Miasto jest pełne pięknej architektury i okazji do zarobku.
Okej.
Możesz mi coś więcej o was opowiedzieć?
Jesteśmy organizacją podlegającą gildii kupieckiej Araxos. My zajmujemy się mapami i organizacją. Oni zaś wynajmują nam swoich gońców jako przewodników. Prosty układ, który pozwala dbać o wszystkich nowo przybyłych.
Okej. Dobra, to na razie tyle.
Nie zapomnij też odwiedzić naszego straganu pomiędzy koszarami a Starym Miastem.
Okej, czy jeśli ja włączę mapę, to ja dostanę... Nie, to będzie uruchamiać mi mapę tutaj całego Archolos. My chcemy tylko mapę miasta. Na chwilę obecną. I to nam pokazuje wszystko, okej. Teraz jak uruchomię mapę, to będzie pokazywać mapę miasta? Dokładnie tak, mapa miasta. Nie no, wyłącz. Okej. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Na samym początku nie ma nic. Żartowałem. I co to za karczma? Pęknięta struna. To jest dokąd?
Hola, hola, gdzie lezie?
Przed siebie.
Nie ma przejścia.
Dlaczego nie?
Dlaczego nie?
A masz przy sobie glejt?
O jaki glejt ci chodzi?
O glejt upoważniający do wejścia na Stare Miasto.
Aha, nie wiedziałem, że potrzebuję takiego glejtu.
Nie wiedziałem, że potrzebuję do tego glejtu.
Myślisz, że przepuszczę byle kogo? W żadnym wypadku, kolego.
Skąd zdobyć taki dokument?
Musiałbyś posiadać dom w Starym Mieście lub dostać pozwolenie na wejście od kogoś z Rady Miejskiej. Śmiem twierdzić, że nie masz żadnej z tych rzeczy.
No nie mam.
Hola, hola.
Przed siebie.
Nie ma.
Przed chwilą... Okej, dobra. Po prostu stałem za blisko. Tu jest jakiś robotnik. Tu jacyś robotnicy, pogadajmy z nimi. Mm, jaki to mój brat Jorn?
Zaginął mój brat Jorn.
O.
Może coś obiło ci się o uszy.
Nie widzisz, że coś robię? Spadaj!
Chwila.
Okej. Jak idzie praca?
Jak idzie praca?
Widziałem ludzi, którym szła sprawniej, ale to ponad moje siły. Wolę zarobić mniej, ale mieć trochę czasu dla siebie.
Okej, czyli ty nie dasz nam żadnej roboty. Z tego co widzę. No ale to okej, okej, okej. To jest po prostu obywatel, więc on raczej niczego nam nie powie. Natomiast tutaj może będzie ktoś lepszy. Na pewno karczmarz będzie miał imię.
Co to za miejsce?
Albo jesteś ślepcem, albo kiepski z ciebie żartowniś. Jestem Gerstand, a to mój przybytek. Karczma Pęknięta Struna. Jeśli nie słyszałeś o tym miejscu, nie słyszałeś więc o niczym, co się dzieje w Archolos. Zbierają się tu wszyscy mieszkańcy, minstrele oraz dostojni podróżnicy.
Okej. Okay. Um, na razie sobie odpuszczę z nim tutaj gadanko. Po prostu próbuję się rozeznać w terenie na chwilę obecną. Dobra, przejdźmy sobie po prostu do miasta. Przejdźmy sobie po prostu do miasta i zobaczmy. To jest łaźnia, okej. Koniec Araxos, obywatel, oho.
A ciebie kto wpuścił do miasta, brudasie?
Masz jakiś problem?
Tak, coraz więcej jest w tym mieście włóczęgów i nierobów takich jak ty. Nie znajdziesz tu ani przyjaciół, ani wsparcia.
Okej.
Czyli obywatele też są bardzo nieprzyjemnie do nas nastawieni. O kurde, można rybę zarzucić. Alo. Wyłów rybkę. Wyłów rybkę. Rybkę. Rybka. Trzy ryby, ło! Dobra, szkoda, że nie grube. Tutaj jest przewodnik. My udajmy się tutaj. Tutaj pewnie nas nie wpuszczą na chwilę obecną.
A ty? Dokąd się wybierasz?
Słuchaj.
Nikt tędy nie przejdzie.
Okej, dobra, nie chcemy kłopotów. To tylko Radlock. A może ty coś nam powiesz?
Ładny dom.
Prawda? Trzeba przyznać, że pan Volker ma wspaniały gust.
Mogę wejść do środka?
To zależy. Jeśli Volker cię oczekuje, to zapraszam. Choć moim zdaniem jest to mało prawdopodobne.
Kim jest ten cały Volker?
Dla ciebie pan Volker, młodziku. Naprawdę go nie znasz?
Jestem nowy na Archolos. Nie poznałem jeszcze wszystkich w mieście.
Każdego pewnie nie poznasz, ale Volkera znać powinieneś. Pan Volker to najbogatszy człowiek w mieście. To dzięki niemu handel i rzemiosło rozkwitają w naszym mieście.
Jest członkiem Rady Miejskiej?
<laughs> Ta, jakby banda urzędasów robiła coś dobrego dla miasta. Nie.
Okej.
Szanowny pan Volker udziela atrakcyjne pożyczki dla tych, którzy chcą rozwinąć swój biznes. O ile jest w tym jakiś potencjał.
Okej, dobra. Czyli dowiedzieliśmy się, że tutaj jest... O, tu jest kolejna osoba.
Hej!
Benrard. Co słychać?
Co słychać?
Coś za jeden. Nie znam cię. Zostaw mnie.
Okej, okej. Czyli z nim się też nie dowiemy żadnej rzeczy. Od niego się nie dowiemy niczego. Natomiast porozmawiajmy z przewodnikiem.
Dokąd chciałbyś się udać?
Um, jak życie?
Jak życie?
Miasto niestety staje się coraz bardziej niebezpieczne, ale ludzie Araxos są świetni w ochronie swoich współpracowników.
Okej. Nie wiedzieć o mieście.
Co powinienem wiedzieć o mieście?
Strasznie mi nos swędzi.
Archolos to wspaniała metropolia, obfita w miejsca warte odwiedzenia oraz świetnie sprawdzająca się jako miejsce stałego zamieszkania. Niestety są w niej też miejsca, których lepiej unikać. Jeśli ktoś dopiero co tu trafił, powinien przemieszczać się tylko razem z kimś kompetentnym, takim jak ja.
Okej, na razie sobie odpuszczę. Ja sobie tutaj spokojnie pochodzę. Um, może obywatel nam może powiedzieć, co, czy może widział jakiegoś gościa typu Jorn.
Co powinienem zrobić?
Wydawaniem odpowiednich dokumentów zajmuje się Matej. Jego biuro znajduje się przy placu targowym. Rozpoznasz je po wielkiej kolejce przed drzwiami.
Okej. Tyle. Tutaj też nas raczej nie wpuszczą, jeśli się nie mylę.
Hola, hola.
Dobra, to jest
Przed siebie.
Nie ma.
strażnik Starego Miasta, więc nie. Okej. Dobra, przejdźmy po prostu do centrum.
Doprawdy? To interesujące.
Przejdźmy się do centrum. Volker. Volker.
Nie masz tu czego szukać. Czego tu...
Aha, dobra, będą chcieli nas pobić, jeśli będziemy, będziemy próbować wbić. Człowiek Volkera, strażnik miejski. Co można pogadać? Okej, never mind. Okej, never mind. Ogólnie obywatelka. Zaginął mój brat.
Zaginął mój brat Jorn. Może coś obiło ci się o uszy.
Nie mam czasu. Zostaw mnie.
Ej, ty!
Dobra, czyli po prostu jeśli będę pytał obywateli, to on może, oni mogą mi coś powiedzieć.
Zaginął mój...
Nie mam zielonego pojęcia, o kim mówisz.
Dokładnie, czyli nikt nam niczego nie powie.
Zaginął...
Mam dużo spraw na...
Dobra, wszyscy mówią, daj mi spokój, daj mi spokój. E, to by było zbyt piękne, gdybym dowiedział się czegoś od zwykłych obywateli. Pozostało mi tylko liczyć na, udać się do Syreniego Lamentu. Tak więc udajmy się od razu do Syreniego Lamentu. Questami pobocznymi zajmiemy się troszeczkę później, bo nie sądzę, żeby na chwilę obecną było <laughs> jakikolwiek quest, którego mógłbym się podjąć, szczególnie, że no, ludzie nie chcą nawet ze mną rozmawiać tutaj. Ciągle mnie wypychają stąd. Okej, przepraszam za to ziewnięcie. O!
Cześć, jesteś tu nowy?
Tak można powiedzieć.
Tak, można tak powiedzieć.
Jeśli jesteś tu nowy, to radzę ci przede wszystkim uważać na własną sakwę. Nie mówię tu tylko o kradzieżach kieszonkowych, ale też o wszystkich handlarzach, którzy będą próbowali wcisnąć ci jakieś pierdoły. Tak czy inaczej, gdybyś potrzebował nauczyciela, to służę pomocą.
Okej. Kim jesteś?
Kim jest?
Nazywam się Norman i jestem jednym z ochroniarzy Volkera. Właściwie to przez większość dnia nie mamy zbyt wiele do roboty. Od czasu do czasu upewnimy się, że złoto dotrze do miejsca docelowego, czy dłużnik odda należność na czas. Plus jest taki, że dostałem ten wygodny pancerz. Mam gdzie spać i co jeść. Jednak nie sądzę, żeby to było najlepsze miejsce do zdobycia renomy i rozwijania swojej kariery. Jak tylko znajdę coś lepszego, to zamierzam się stąd ulotnić.
Okej. Okay. Co sądzisz o Volkerze?
Co sądzisz o Volkerze?
Szczerze mówiąc, to sam nie wiem. Płaci nam ustalone wynagrodzenie zawsze zgodnie z terminem. Troszczy się, żebyśmy mieli gdzie spać i zapewnia sprzęt, byśmy mogli wypełniać swoje obowiązki. Jednak, jakby nie patrzeć, dorobił się na procentach z pożyczek i bardzo nie lubi, gdy ktoś ociąga się ze spłatą. Opinie w mieście na jego temat też są podzielone. Jedni marzą, by tak jak on, dorobić się fortuny. Inni natomiast uważają, że ich długi są jego winą i pogardliwie nazywają go lichwiarzem. Co by o nim nie mówić, jest jedną z ważniejszych osób w mieście i raczej nie traci czasu na błahe sprawy, ani mało znaczące osoby.
Okej. Czego możesz nas nauczyć?
Czego możesz mnie nauczyć?
Nie mam jeszcze zbyt wielu lat na karku, ale od zawsze byłem zdany na siebie i jakoś sobie musiałem radzić. Tu się trochę pomachało mieczem, tam toporem, postrzelałem też z kuszy czy łuku. Cokolwiek z tego cię interesuje, może uda nam się jakoś dogadać.
Okej, czyli on może nas nauczyć tak naprawdę wszystkiego. Spoko. Lichwiarz. No może strażnik miejski nam będzie w stanie pomóc z Jornem. Mm, raczej nie. Nirka. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Nirka, jestem myśliwym, ale coraz rzadziej chodzę na polowania. Lata już nie te. Ale jeśli chcesz kupić coś związanego z łowiectwem, to u nikogo nie znajdziesz lepszego stosunku ceny do jakości towaru niż u mnie.
Mógłbyś mnie czegoś nauczyć? To może być ciekawe.
Mógłbyś mnie czegoś nauczyć?
Poważnie pytasz? Tak po prostu miałbym ci zdradzić tajniki myślistwa?
Domyślam się, że będziesz chciał czegoś w zamian.
Nie powiem, że nie. Złoto zawsze się przyda. Szczególnie kiedy moja emerytura jest tak niepewna. Wyłóż go trochę, a nauczę cię strzelania z łuku i pokażę, jak być zręczniejszym. A jeśli znasz podstawy pozyskiwania trofeów zwierzęcych, to mogę cię też nauczyć wyrywania pazurów, kłów, języków ognistych jaszczurów i zdzierania skór z gadów.
Okej. Czyli zawsze coś nowego, ale może...
Pokaż mi swoje towary.
<clears throat> Może on będzie chciał kupić, jeśli mamy jakieś tutaj pierdółki. Oczywiście, że mamy. Skóra szczura, no to można sprzedać ewentualnie. Skóra młodego krotoszczura, no dobra, sprzedajmy mu to, bo tak czy siak będziemy potrzebować teraz pieniędzy. Przydałoby się chociaż troszeczkę hajsu mieć przy sobie.
Jak widać, bardzo krucho z hajsem. Dobra, no to tyle. Ciebie chciałem, no ale dobrze wiedzieć, że może nas nauczyć czegoś. Teraz już piętnaście minut odcinka, Boże. Ale ten czas szybko leci w tej grze. Ohoho, dobra. Tutaj jest... Yy, co to jest? Mroczny Paladyn, browar. Tutaj są jakieś rzeczy. Tu przewodnik. Dobra, poprośmy przewodnika.
Dokąd chciałbyś się...
Zaprowadź mnie... Mm, Syreni Lament.
Pod Syreni Lament.
No to w drogę.
Okej, lećmy do tego Syreniego Lamentu.
Cudownie! Kolejny darmozjad w mieście. Jeżeli przyszedłeś tu tylko po to, by zasilić grono bezdomnych, to równie dobrze możesz wybiec za mury i dać się zjeść wilkom.
Okej. Czyli po prostu zwykła zaczepka. Tutaj bezdomny jakiś. Przelecimy tutaj szybciutko przez to miasto. Mogłem pójść samemu, bo mam ten, ale no już chciałem sobie oszczędzić i wam oszczędzić troszeczkę tego otwierania mapy co chwilę i sprawdzania, czy dobrze idę.
To było przecież jasne.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Mam nadzieję, że nas nie będą zatrzymywać każdy za każdym. <laughs> Czekaj! Veigar, o kurde. Rozmiar nie ma znaczenia. No, czy coś takiego. Dobra, mm, dawaj przewodnik, prowadź nas.
Dobry panie, udzieli mi pan pomocy?
Z czym?
O co chodzi?
Sztuka złota. Tylko tyle potrzebuję.
Dobra.
Poratuje mnie pan?
Jedna sztuka złota, dajmy mu jedną sztukę złota, może expa dostaniemy.
Jest pan takim dobrym człowiekiem.
Nic nie dostałem, super. Myślałem, że chociaż z dziesięć expa za... Za kretoszczura.
Kto opowiada takie rzeczy?
Mroczne tajemnice to jedyne tajemnice tego miasta warte odkrycia. A z ich odkryciem wiąże się cudowna nagroda.
Super.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
I ain't a simp, bitch. Dobra, czyli dotarliśmy już teraz.
Dotarliśmy. Polecam się na przyszłość.
Dobrze, dziękuję ślicznie. Dobra, czyli gdzieś tutaj powinien być tam, czekać na nas Kurt. Oho.
Będzie jeszcze gorzej.
Helga. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Chłopcze, jesteś w tawernie portowej. Kimże może być kobieta stojąca za kontuarem? Hm? Tak, jestem karczmarką i zwał mnie Helga. A karczma nazywa się Syreni Lament.
Dlaczego akurat ta nazwa?
O, tak ją nazwał mój ojciec. Podobno na cześć mojej matki, ale nie chciałam wchodzić w szczegóły.
Przysyła mnie Kurt, jestem jego bratankiem. Wuj mówił, żebym z tobą porozmawiał, gdy już dotrę do miasta.
Nie kojarzę, żeby Kurt miał jakiegoś bratanka. Daj mi ci się przyjrzeć. Z twarzy coś tam jesteś jednak podobny do tego szulera.
Nie jestem stąd. Niedawno przybyłem na Archolos.
Nie sądzę, żebyś mnie próbował oszukać, a nawet jeśli próbujesz, to już ja się z tobą policzę. Dobrze, powiedz mi, czego potrzebujesz.
Dobra, super, czyli potrzebujemy tak. Dopiero dotarłem do miasta, czy masz dla mnie jakieś rady? Ktoś zaginął, gdzie według ciebie powinienem zaszukać po...
Powiedzmy, że ktoś mi zaginął. Gdzie według ciebie najlepiej zacząć poszukiwania?
Zaginął? O ile nie zamierzasz sam przetrząsać całego miasta, to przychodzą mi na myśl dwie organizacje, które mogą ci pomóc. Straż Miejska i Gildia Kupiecka. Pierwsza zajmuje się wszelkimi przestępstwami i problemami obywateli na wyspie. Jeśli zgłosisz Roderichowi swój problem, może będzie w stanie ci jakoś pomóc. A, tylko sprawę komplikuje fakt, że nie jesteś obywatelem. Aktualna sytuacja na wyspie nie jest idealna i dowódca może nie chcieć uszczuplać swojego oddziału do szukania kogoś obcego. Araxos posiada rozbudowaną sieć kontaktów i jest znana z podejmowania się trudnych zadań. Któryś z tropicieli Lorenzo z pewnością będzie mógł coś poradzić. Członkowie gildii nie pracują jednak za darmo. Opłacenie ich usług może okazać się poza twoimi możliwościami.
Okej, um, dopiero dotarłem do miasta.
Dopiero dotarłem do miasta. Masz dla mnie jakieś rady?
pięćset expa.
Większość mieszkańców niezbyt przychylnie spogląda na obcych, szczególnie teraz, gdy z każdym dniem przybywa ich coraz więcej. Postaraj się znaleźć pracę i zdobyć obywatelstwo. Gdy będziesz miał stałe źródło dochodu i świstek potwierdzający, że jesteś tutejszy, to każdy będzie cię inaczej traktował. Jeśli chodzi o obywatelstwo, to najlepiej będzie, jeśli udasz się do skryby Mateja. To on zajmuje się takimi rzeczami. Jego budynek znajduje się naprzeciwko gildii kupieckiej. Trudno jest go przeoczyć.
Okej. Eee, co zrobić?
Co w takim razie powinienem zrobić?
Ach, jeśli Kurtowi jeszcze nie udało się zdobyć tej fortuny, o której marzy, a sam nie masz w kieszeni dobrych kilku tysięcy sztuk złota na finansowanie poszukiwań, to polecam spróbować dołączyć do jednej z tych organizacji. Jako członek jednej z nich z pewnością otworzyłoby się dla ciebie wiele drzwi. Miałbyś dach nad głową, kilka monet żołdu i z pewnością mógłbyś poprosić o jakąś przysługę. Pamiętaj tylko, że obie organizacje od czasu konfiskaty okrętów Gildii Kupieckiej mają dość napięte relacje.
No kumam. Eee, potrzebuję informacji. Zobaczmy, co może nam sprzedać.
Potrzebuję informacji.
Pierwsza informacja jest za darmo, reszta po dziesięć sztuk złota.
Okej. Mm, w porządku.
W porządku.
I dosłownie tak samo, co wtedy.
Potrzeb...
Pytaj, o co chcesz.
Dobra, czy mogę zrobić referencję na obywatela? Czy masz dobry pomysł na zarobek? Dobra, to...
Muszę zdobyć referencję na obywatela. Masz jakieś pomysły?
Pierwsi na myśl przychodzą mi Leon i Kuno. Są dość poważani w mieście, więc Matej z pewnością zaakceptuje takie referencje. Znajdziesz ich przy placu targowym. Często grają tam w szachy. Gdy już tam będziesz, to możesz odwiedzić Tomasa.
Okej.
Mimo że Archolos słynie z win, ten człowiek zaczął robić niezły majątek na sprzedaży piwa. Poparcie kogoś takiego zdecydowanie ci pomoże. Niedaleko jego browaru swój sklep ma też Frida. Normalnie mistrzowie rzemieślniczy nie zajmują się sprawami referencji obywatelskich, ale ze względu na to, że pełniła tę funkcję jeszcze przed przejęciem sklepu po mężu, który wyruszył na front, to Matej pozwolił jej sprawować pieczę nad jednym i drugim. Gdybyś jednak wolał pokręcić się po porcie, to ostatnio niezłe zamieszanie zrobiła Ramona. I wygląda na to, że przydałaby jej się pomoc. To może być dla ciebie okazja, by zdobyć jej szacunek. Ramona jest wpływową kobietą i Matej uzna referencję od niej. Jeśli już będziesz kręcił się po porcie, to poszukaj Ruda w stoczni.
Okej.
Nie są może bliskimi przyjaciółmi, ale znają się z Matejem od wielu lat i on z pewnością uzna takie referencje. Oczywiście na sam koniec został nam jeszcze Tengral. To jeden z magów ognia. Znajdziesz go w kościele. Ale osobiście nie mam zielonego pojęcia, co musiałbyś zrobić, żeby zdobyć jego szacunek.
Okej. Mm, dobra, na razie zostawmy to. I...
Nie wierzę w to.
Obywatel, obywatelka, dobra. Przejdźmy się po porcie szybciutko. I zobaczmy, może mm, Ramonę spotkamy. Wow! Dobra, zobaczmy, co możemy tutaj, e, czy możemy tutaj znaleźć kogoś. Od razu sobie zbierzemy questa, jeśli jest taka możliwość. To też by pomogło troszeczkę mm, popchnąć tą fabułkę do przodu. <clears throat> Więc przejdźmy się tutaj na szybkości. Obywatel, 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 południowiec, południowiec, najemnik, obywatel, pracownik dźwigu. I to jest nikt, kto nas nie obchodzi. Okej. Tutaj sprzedawca ryb, strażnik miejski, tablica ogłoszeń, to tym się zajmiemy troszeczkę później. Sprzedawca ryb,
To wszystko tylko plotki.
południowcy, robotnicy. Dobra, tutaj chyba będzie gość. No jednak nie będzie tu gościa. Never mind.
Moje zdanie już znasz.
Kaleb. O, może on będzie miał coś ciekawego.
Więc nasz pan. W czym mogę ci dzisiaj pomóc?
Mm, jak leci?
Jak leci?
Ta cholerna wojna daje mi się we znaki. Już nawet nie mogę odwiedzić rodziny mieszkającej w innej części archipelagu.
Dobra, on tylko, tylko ma towary. Dobra, inaczej. Obywatel Marvin. Ehm, poradziłem mi kogoś udać referencję. Obywatel do wyboru Leon Kuno, często grający w szach na targowisko. Friedę Tomasa. Mm, sklep myśliwski, drugi browar, również w okolicach targu. E, w porcie lub w jego pobliżu powinienem trafić na Ramonę, Ruda oraz... Czyli Ramon albo Rud. To szukamy, to są pierwsze osoby, których szukamy. Warin, ty na razie nas nie obchodzisz. Robotnik. Kurde, gdzie on może być? Robotnicy... Rud, o, jest i Rud. E, dlaczego nie pracujesz?
Dlaczego nie pracujesz?
A jak mam pracować? No powiedz mi, jak mam pracować w stoczni, mając sprawną tylko jedną rękę? Przecież obie są potrzebne. Od czasu do czasu próbuję coś zdziałać, ale jak tak dalej pójdzie, to stracę pracę. W końcu kto przy normalnych zmysłach będzie płacił komuś mało wydajnemu? Jak mnie wywalą, to zwolni się stanowisko i będzie można je zająć. Same korzyści.
Dlaczego masz sprawną tylko jedną rękę?
Złamałem sobie rękę jak... A nie interesuj się w jaki sposób. Po prostu złamałem i tyle.
Okej, czemu nie pójdziesz do magów?
Czemu nie pójdziesz do magów? Wyleczą cię.
A spieprzaj mi z magami, parszywcy łamiący prawa natury. Ot co? Jak tylko jakiegoś widzę, to już mnie wszędzie kila. Jesteś młody, wy to na wszystko patrzycie tak ufnie. Wierzycie w te gadki o pomocy potrzebującym. Kiedy nabierzesz doświadczenia, zrozumiesz, że lepiej trzymać rękę na pulsie. Właśnie z tego waszego braku rozsądku bierze się mój problem. Inni ludzie latają do magów z byle czym, więc medyków teraz jak na lekarstwo.
Nie przypuszczałem, że ufając magom, tak bardzo się przyczyniam do upadku społeczeństwa.
No, to teraz już rozumiesz. Ale spokojnie, możesz to wszystko naprawić. Jako młodzieniaszek na pewno masz dużo wolnego czasu i sił. Jeśli zrobisz, o co cię proszę, to możesz być pewien, że ci się odwdzięczę.
Powiedz mi, co mam zrobić.
Powiedz, co mam zrobić.
Jak to co? Aleś ty niedomyślny. Znajdź mi kogoś, kto potrafi nastawić bark. Tylko żeby miał w tym wprawę. Nie chcę żadnego konowała. I żeby nie był za drogi. Nie mogę wydać...
O, przepraszam, przepraszam.
Oczywiście. W końcu na czym oszczędzać, jak nie na zdrowiu.
Hej, młody, nie bądź bezczelny. Idź już, szkoda tracić czasu. Na starość będziesz pluł sobie w brodę, że nie wykorzystałeś każdej chwili na coś pożytecznego.
Okej.
Dobra, no to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Tylko dlatego, że chcę... Zrobię ten odcinek troszeczkę krótszy. Ale tylko z tego powodu, że no... Jest już dość późno i zasypiam. A tak naprawdę... <laughs> Nie, no tak na serio to będę kończył ten odcinek tylko dlatego, że chcę w następnym już zacząć po prostu szukać tego wszystkiego po kolei. Bez takiego pośpiechu, że tutaj zaraz muszę kończyć. I przydałoby się też zrobić tego... No. Przydałoby się zrobić tutaj już porządek w tym mieście. Tak więc co, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie pogardzę, jeśli napiszecie komentarz. No i jeśli chcecie być na bieżąco, proszę zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. To pomoże mi się także rozwijać. No i co, trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć.
Piszę kolejny wers, nie każdy sprawia, że jest mi wygodnie. Świeci słońce, przechodzę przez stopnie. Na dole mam torbę, idę z nią na górę. Nie proszę o ratunek, zawsze w coś się zapakuję.